Dzień przed finałem wyszło na jaw w sprawie Owsiaka. Nie do wiary, co ustalono. Kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już w najbliższą niedzielę. W związku z tym tabloidy żywo interesują się postacią lidera orkiestry, Jurka Owsiaka. Jeden z nich postanowił zająć się tematem wykształcenia mężczyzny. Chociaż wiemy o tym od pewnego czasu, to u wielu osób nadal jest to spory szok. Jerzy Owsiak to niezwykle charyzmatyczna postać, która już od wielu lat stoi na czele Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym czasie 72-latek wielokrotnie wykazał się zdolnościami organizacyjnymi oraz dobrym refleksem w reagowaniu na sytuacje kryzysowe. Już w najbliższą niedzielę, 25 stycznia odbędzie się kolejny finał WOŚP. Z tej okazji wielu celebrytów oferuje ciekawe pamiątki oraz niepowtarzalne doświadczenia, a tabloidy na nowo interesują się samą postacią Owsiaka. Nie milkną plotki na temat lidera orkiestry. Takie wykształcenie ma Jerzy Owsiak. Nie do wiary, co ustalono. Super Express zaledwie dzień przed finałem postanowił zająć się tematem wykształcenia Jurka Owsiaka. Jerzy Owsiak urodził się w 1953 roku w Gdańsku, ale jako dziecko wraz z rodzicami wyjechał do Warszawy. Tu skończył szkołę średnią, czyli liceum ekonomiczne przy ulicy Chłodnej. Można więc powiedzieć, że Owsiak ma wykształcenie ekonomiczne, czytamy. Następnie tabloid cytuje rozmowę lidera WOŚP z magazynem Viva, która została opublikowana w 2015 roku. Jest inaczej, niż ludzie myśleli. Maturę zdałem za obraz, który zaniosłem matematyczce. I postanowiła mi tę maturę zaliczyć. Piękny krajobraz z Kazimierza Dolnego. Pokazałem to pani profesor na dole w szatni, a ona, że te krechy w stylu Gauguina jej się nie podobają. Przemalowałem go więc przez noc i zawiozłem jej do domu na Bielany. Teraz się spodobał. Potem malowałem obrazy, które sprzedawałem mamie, teściowej, znajomym. Wtedy to była moja pasja, mówił wówczas Owsiak. Zaraz po maturze mężczyzna próbował dostać się na studia w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych oraz na psychologię. Niestety, to mu się nie udało.